19-letnia mieszkanka Kępna, która w wyniku chemioterapii częściowo utraciła włosy, przeszła metamorfozę. Udało się to dzięki pieniądzom z kalendarza Bo w kobietach jest moc, który był podsumowaniem całorocznych działań na rzecz kobiet i seniorów, które przygotowała poseł Bożena Henczyca. Na kalendarzu znajdują się zdjęcia pań z powiatu kępińskiego, które przeszły wspaniałą metamorfozę dzięki atelier Agnieszki Staszak, a naturalne piękno wydobył z nich podczas sesji zdjęciowej fotograf Tomasz Biziak. Dochód z kalendarza zostanie przekazany na działalność organizacji działających na rzecz seniorów. Odbyła się również licytacja złotego kalendarza. Wylicytowała go pani Magda Kaczorowska, a środki przekazane zostały na pomoc chorej 19-latki, która w wyniku chemioterapii częściowo utraciła włosy. Kwota ta pozwoliła na zakup odpowiedniej protezy.
Moim chyba punktem wyjścia było to, że sama jestem matką i jeżeli postawiłabym się na miejscu matki i mamy Patrycji, to też chciałabym, żeby jakaś hojna osoba pomogła też mojej rodzinie czy mojemu dziecku. I to był taki chyba największy impuls do tego, żeby pomóc Patrycji, żeby ją uszczęśliwić na te święta i żeby była szczęśliwa po prostu. No też ze względu na to, że też sama mam dziecko i też chciałabym, żeby ktoś, kto ma też troszkę więcej pieniążków, żeby też nam pomógł w takiej sytuacji.
Patrycja nowe włosy otrzymała dzięki pani Magdzie i pani Agnieszce. To dzięki nim w przedświąteczną środę w atelier mogła przejść metamorfozy i poczuć się wreszcie dobrze ze swoim wyglądem i mieć poczucie swojej wartości i godności. Szczęścia i łez wzruszenia nie kryła mama 19-latki, która jak każda matka pragnęła zobaczyć swoje dziecko szczęśliwe. Podziękowaniom za nowy wygląd nie było końca. Wielokrotnie w tego typu akcje pomocowe włącza się Agnieszka Staszak, która sama od 21 lat jest osobą chorą.
Też nie mam włosów i dlatego tak ten temat jest mi bliski. Postanowiłyśmy, że na gali wylicytujemy złoty kalendarz, który w całej części pokryje protezę Patrycji.
I nie zniszczyłaś swoich włosów przy okazji.
No i rzeczywiście tutaj kilka osób przystąpiło do licytacji. Można powiedzieć szczęśliwcem bądź aniołem, jak też tam gdzieś zostałam nazwana. Drugim aniołem Patrycji stała się Magda Kaczorowska, której jestem bardzo wdzięczna, że włączyła się w tą akcję. Ale też osoby, które były na gali, małymi, drobnymi kwotami wsparły tutaj Patrycję, dlatego też mogłyśmy w całości dzisiaj przeprowadzić właściwie pierwszą taką metamorfozę osoby, która nie ma włosów, tak? Proteza zapełniła górną część, gdzie nie było włosów, make-up dopełnił całości, no i Top Secret gdzieś tam nas wsparł w tym z całą stylizacją. Myślę, że wyszło super. Mam nadzieję, że jest to świetny prezent na święta, ale też uda się, aby dziewczynka odzyskała pewność siebie.